Pojawia się coraz więcej informacji o próbach sabotażu, kwestie zatrzymanego Ukraińca w Sopocie, sprawa incydentu z lipca, próba sabotażu na sieć wodociągową w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym, ostatnie doniesienia generała Mariana Janickiego z wodociągów krakowskich o próbie sabotażu ze strony dwóch obywateli Ukrainy na terenie stacji uzdatniania wody w Krakowie. No właśnie, próba czy sondowanie, czy jest na przykład możliwość zatrucia wody dla całego Krakowa. Ba dzisiaj możemy usłyszeć i przeczytać także oświadczenie Ministerstwa Cyfryzacji, że każdy, kto próbuje zadawać pytanie, czy Ukraina nie próbuje czasem wciągać Polskę do wojny, no, powiela rosyjską dezinformację. Czyli podział Ukrainy jest przesądzony i mówi o trójpodziale Ukrainy, że te wszystkie rozmowy o systemie gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy są tylko taką zasłoną dymną i tak naprawdę to jest dla opinii publicznej. Izrael przygotowuje się, moim zdaniem to uderzenie na Katar było takim przygotowywaniem drugiej